Cześć, nagrywam tego vloga, ponieważ ostatnio przeczytałem w internecie, a jak wiemy, internety nie kłamią. Przeczytałem, że uwaga, uwaga,
Towarzystwa biznesowe zostały zaorane przez pandemię.
Przeczytałem i w duchu się bardzo, ale to bardzo ucieszyłem. Dlaczego się ucieszyłem? Ponieważ yy, to jest tak generalnie z grupami networkingowymi. Jak już sobie obserwuję to zjawisko od parunastu lat, że ludzi zawsze można podzielić, podzielić na dwie kategorie. Po pierwsze na tych, którzy zajmują się realizowaniem swojego interesu, realizowaniem swojego interesu i pomaganiem innym w realizowaniu ich interesu, bo jeżeli się pomaga, to ludzie pomagają tobie i generalnie pierwsza kategoria to ludzie, którzy są zajęci sobą i innymi. Natomiast druga kategoria to ludzie, którzy są zajęci, no właśnie, czym? Nie mam bladego pojęcia czym, ale wszystkim, tylko nie tym pierwszym. To znaczy ludzie, którzy są na przykład zajęci tym, że e, prezes mojej grupy jest najfajniejszy i żaden inny prezes nie jest tak fajny. Albo moja grupa jest tak najlepsza, że inna grupa nie jest tak najlepsza. Albo y, mój kolega, z którym siedzę zazwyczaj na spotkaniu obok przy stoliku, jest najfajniejszy i nikt inny nie jest tak fajny. Potem, e, gdy ten ulubiony kolega odejdzie, stwierdzają, że o nie, to już nie to samo, ta grupa to już nie jest taka sama. Albo zmieni się prezes, o nie, kiedyś to były czasy, teraz to nie będą i tak dalej, i tak dalej. Generalnie to są być może ci sami ludzie, którzy gdy odchodzi proboszcz z parafii, to zaczynają jeździć do tej parafii, w której teraz będzie pracował i tak dalej. Nie? Więc generalnie dwa rodzaje ludzi. To, co jest interesujące, to to, i to jest niezwykle interesujące, że potrafią, potrafią istnieć przedsiębiorcy o tego typu właśnie mentalności. No ale y, przedsiębiorcy też dzielą się na wiele grup i jedną z tych jest y, taka grupa, która bardziej się skupia na stękaniu pod opresją złego rządu. Przez absolutnie ostatnie trzydzieści lat zawsze stękali i zawsze rząd sprawiał, że ich biznes nie rośnie, ponieważ gdyby nie ZUS, to byliby milionerami. No i, i na tych, którzy mówią, okej, Zawsze będzie jakiś rząd, zawsze będzie, będę miał pod górkę. Zajmę się tym, żeby mimo wszystko być jak najlepszym. Dlaczego nagrywam o tym aż wideo? Bo przecież nie należy do mojej natury rozważanie tego, co mają do powiedzenia przeróżne randomy internetowe na jakikolwiek temat. Nagrywam film, ponieważ bardzo podoba mi się rozwinięcie tej całej historii. I jak być może pamiętacie z wczorajszego odcinka gnyszkoVloga, opowiadałem tam o Mariuszu, który dziękował mi na wielkiej sesji networkingu w środę. Tak, wielka sesja networkingu to takie spotkanie cotygodniowe ogólnopolskie towarzystw biznesowych, na którym są nasi członkowie, ci zaorani tej organizacji, która została zaorana przez, przez pandemię. No i tak się spotykamy raz w tygodniu i tam sobie networkujemy. To, to znaczy nie płaczemy jak stare baby w maglu, tylko ro, robimy biznes. No i, i na tym spotkaniu, e, i na tym spotkaniu, jak wiecie, e, Mariusz podziękował mi za rekomendację na te sto tysięcy. E, I gdy Mariusz mi podziękował, to ja mu odpowiedziałem, ale Mariusz, wiesz, bo ja przeczytałem w internecie, że towarzystwa biznesowe zostały zaorane przez pandemię. E, Na co się wszyscy uśmialiśmy i zaczęliśmy śmieszkować. No właśnie, to pewnie te pieniądze, które zarobisz, będą nieprawdziwe i tak dalej. Ale wtedy jeden z uczestników, nie pamiętam kto, czy to nie Piotr Mrzygłód, wydaje mi się, że to Piotr Mrzygłód, ale głowy sobie nie dam. Powiedział, ale Maćku, przecież, yy, przecież oranie pola, orka pola polega na tym, by po zimie wydobyć spod powierzchni to, co jest najlepsze. Tę warstwę, która nie została zniszczona przez złe warunki, nie została wyjałowiona. Oranie to jest właśnie wydobycie tego, co najlepsze, przygotowanie pod wzrost. No i tak sobie się zadumałem, jak Mickiewicz na Judahu Skale, albo Słowacki, albo, albo inny Norwid i pomyślałem sobie, tak, w tym sensie, w tym sensie towarzystwo biznesowe zaorałem osobiście wspólnie z koronawirusem w ciągu ostatniego półtora roku, bo przypomnę jeszcze, że dwa tysiące dziewiętnasty rok, szczególnie jego drugą połowę, poświęciliśmy na tłumaczenie wielu osobom tego, że generalnie Nie możemy działać na zasadzie imprezy u cioci na imieninach, że nie ma darmowych obiadów. Następnie dwa tysiące dziewiętnasty był, patrząc pod względem wyniku finansowego, absolutnie najgorszym rokiem w naszej historii. Złożyło się na to mnóstwo rzeczy, od ekspansji międzynarodowej, przez właśnie to, że wielu traktowało towarzystwa jak imprezę u cioci na imieninach. I następnie przyszedł koronawirus, który sprawił, że wielu obrażonych, znaczy wielu, jakiś odsetek obrażonych, że to już nie będzie imprezy u cioci na imieninach, po prostu poszło sobie gdzie indziej i zostali właśnie ci, którzy skupiają się na robieniu biznesu, a nie na plotkowaniu, płakaniu, stękaniu. No i właśnie, no, no i właśnie, jaka jest, jaka jest nasza codzienność? No właśnie, nasza codzienność jest taka, że dwa tysiące dwudziesty rok zamknęliśmy największym, największym zyskiem w historii spółki. To, to był najlepszy rok, mimo że, że, że zaczynał się w pierwszym kwartale na sporym minusie, to zakończył się na, się na plusie. To się kontynuuje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ja się bardzo cieszę, bo odsetek członków, którzy zajmują się rozwojem własnego biznesu, a nie stękaniem, jest coraz większy. W tym coraz to nowi członkowie, w tym z zagranicy, do nas przystępują i kurczę, takiego zaorania życzę absolutnie każdemu. Dla, dlatego morał z dzisiejszego odcinka jest taki, słuchajcie, warto regularnie orać swoją fi- firmę. Nie bez kozery Jack Welch doradzał, doradzał wymienianie jednej trzeciej składu firmy raz do roku, po to, żeby po prostu nie zakradła się byle jakość i żeby byle jakość nie stawała się jakąś taką tradycją. O to jest najgorsze. Je, jeżeli byle jakość, jeżeli brak standardu e, stanie się uświęconą tradycją, którą należy kontynuować z uwagi na szacunek dla dziedzictwa przodków. Otóż nie należy. I na koniec wszystkich tych, którzy chcą rozwijać swoje firmy, którzy chcą pomagać innym i, wie, i wiedzą, jak im samym można pomóc, gorąco za-, zapraszam. Towarzystwa biznesowe czekają na Was. Jeżeli nie zamierzacie się tym zajmować, szukacie miejsca, gdzie możecie sobie postękać, pomarudzić, no to po prostu szukajcie, a znajdziecie, ale nie w towarzystwach. Pozdrawiam.
Czołem. Jeszcze w ramach postscriptum chciałem dopowiedzieć jeden naczelny wniosek. Wiecie, co jest wspólną cechą tych wszystkich typów osób, które opisałem? Osób, które tęsknią bardziej za proboszczem niż za Panem Bogiem, które e, tęsknią bardziej za kolegą z grupy networkingowej niż za robieniem biznesu w grupie networkingowej i tak dalej. E, te wszystkie osoby łączy brak samosterowności, czyli tak zwana zewnątrzsterowność. Jeżeli zaczynasz mieć y, niskie wyobrażenie o sobie, bo ktoś cię skrytykował, jeżeli e, przestaje ci się chcieć e, coś robić, bo e, ktoś inny tego nie robi, jeżeli przestajesz biegać, bo twój sąsiad e, nie wychodzi z tobą biegać i tak dalej, y, to to jest naprawdę bardzo słaba cecha, e, a już na pewno nie jest to cecha przedsiębiorców, którzy osiągają sukces przez naprawdę duże S. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!